We wrześniu odbyło się uroczyste otwarcie świetlicy wiejskiej w Goździe w gminie Stanin. To budynek, który wyremontowano i rozbudowano przy wsparciu środków unijnych z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, które wyniosły 63% kosztów całej inwestycji.
Jest to przede wszystkim miejsce spotkań, tak? No przede wszystkim koło ma gdzie organizować swoje imprezy, strażacy, klub sportowy, także to głównie miejsce integracji. Mamy mnóstwo pomysłów, tak? Daje nam to mnóstwo możliwości. I poza tym Gózd jest tak dużą miejscowością, nie mamy świetlic w sąsiednich, tak? Czy w Kiju, czy w Lipniaku, także bardzo, bardzo się przyda.
Mamy założone koło gospodyń wiejskich i często się spotykamy, organizujemy tutaj Dzień Kobiet, jakieś tam dożynki, jak są organizowane, no to spotykamy się po to, żeby wykonywać tu jakieś tam kulinarne nasze specjały. No i jest na przykład osiemnastka, są chrzciny, czy jakaś tam stypa wypadnie, także do takich różnych imprez. Zostałam radną w 2014 roku, to był taki dopiero projekt, że będzie, a w sumie dopiero się zaczęło w 2019, także to już, tak jak wójt wcześniej powiedział, trwa 6 lat. Jak na razie wszystko się udało, ale mamy jeszcze inne potrzeby, no trzeba jeszcze ogrodzenie nowe zrobić, trzeba jeszcze jakąś działkę, choć z tym jest problem, a mamy bardzo ciasno, niestety.
Na uroczystości gościł również były wójt Stanina, dziś radny powiatowy Leszek Świętochowski.
Ja jestem dumny w ogóle z wszystkiego, co się na terenie gminy Stanin dzieje, ale i w ogóle w kraju, gdyż uważam, że niezależnie kto wykona daną inwestycję, ona służy ogółowi społeczności lokalnej. A tym bardziej ta świetlica jest mi bliska, gdyż gdy ja zostawałem wójtem w 1990 roku, no to tu była taką, jak to można powiedzieć, XIX-wiecznym budynkiem bez kanalizacji, no bardzo skromnym. I od tego czasu spokojnie ona się rozwija i przyszedł teraz czas, że naprawdę ujrzała takie no, godne wygląd do oczekiwań mieszkańców. W pierwszym okresie mogę też dodać, to myśmy przede wszystkim realizowali inwestycje infrastrukturalne, bo wiadomo, że te potrzeby są najważniejsze, czyli drogi, woda, gazociąg ta miejscowość też ma, a niewiele jest takich miejscowości w powiecie, co mają no, gazociągi. Także jestem bardzo zadowolony z tego, co się dzieje w naszej gminie. Ta świetlica bardzo mnie cieszy. Mieszkam stąd niecałe 2 kilometry, także będą uroczystości, też tutaj korzystamy i mam nadzieję, że będziemy korzystać, gdyż świetlica to tak jak wszyscy to się trzeba powtórzyć, no, służy takiej integracji. Bo nie tylko praca jest ważna, oczywiście ważna, bo trzeba najpierw zapracować, żeby móc odpocząć, a tu się podzielą ludzie swoimi no, wrażeniami, wspomnieniami, spotkają się towarzysko, bo Pędzić, pędzić nie można. Trzeba się czasami zatrzymać.
Na otwarciu obecny był również senator Stanisław Gogacz.
Wszyscy po prostu no, jednak z wielką życzliwością podchodzą do tego typu inicjatyw i cała społeczność wiejska bardzo się z tego cieszy, a mnie pozostaje pogratulować wszystkim mieszkańcom miejscowości Gózd z tego, że swoją inicjatywą, swoim pomysłem doprowadzili do tego, że z pomysłu powstał konkretny efekt. Ten pomysł się zmaterializował. Mamy dzisiaj piękną świetlicę, mamy spotkanie, wszyscy dzieci, dorośli tu przychodzą i razem cieszymy się, że można po prostu zbudować coś konkretnego, a wszystko po to, żeby się integrować, żeby się spotykać, żeby rozmawiać, żeby wymieniać informacje, bo prawdziwy rozwój to jest wtedy, kiedy człowiek spotyka się z drugim człowiekiem, a jak spotyka się w całej grupie, to jeszcze lepiej.
Wójt Krzysztof Kazana już zapowiada kolejne tego typu inwestycje w swojej gminie.
I każda reakcja rodzi reakcję i mieszkańcy tych miejscowości, gdzie te świetlice są stare, zaniedbane, tak jak to było uprzednio, lub gdzie ich nie ma, również wyrażają chęć, wolę, że w ich miejscowości po prostu zwracają się z postulatami, prośbami, żeby również były te świetlice. W naszej gminie akurat tych miejscowości jest już niewiele, ale jest jeszcze w tej materii do poprawienia. Aczkolwiek niewiele, ale dotyczy to 4-5 miejscowości w naszej gminie.
Po części oficjalnej odbył się piknik dla mieszkańców, podczas którego wystąpił zespół Jarzębina Czerwona ze Stanina.